Rocznik? Że mój rocznik zero dwa. zero dwa jestem. Jezu, jak ja wyglądam. Nie, dzisiaj nie jest mój dzień. Dzisiaj totalnie nie jest mój dzień i musicie mi wybaczyć, ale po prostu chciałem dzisiaj sobie, chciałem dzisiaj sobie odpalić live'a, mówię, poprawię sobie jakoś humor, ale po prostu... Mięsko jakieś? Nie rozumiem. Dzięki, tajemniczy Rafi. Oczywiście wbijajcie na Tipply. Boże, przysięgam, że jeżeli jeszcze raz, kurwa, ktoś mi napisze na Tinderze, kurwa, że jest jakiś spierdolony, kurwa, związek otwarty, to przysięgam, że rozpierdolę ten telefon. Boże święty. Nie chcę jeść. Właśnie, kurwa, chodzi o to, że nie chcę jeść. Właśnie kiedyś tak robiłam, że miałam zły humor i od razu jedzenie. No nie może to tak robić, no. Odpaliłam live'a, bo mówię, może wy mi na live jakoś poprawicie humor. Czy jadłam dzisiaj coś? Jadłam jakoś jakieś tosty, kurwa, rano. Dwa. Rano, kurwa, jak ja wstałam o trzynastej. No dzisiaj nie jest mój dzień, no po prostu. Ale też nie mam zamiaru, wiecie, zawsze robić live'a, jak jestem, o super, zajebiście, tylko robić sobie codziennie i pokazywać wam prawdziwą siebie, a nie kurwa, wiecie. Będę cały czas udawać, że wiecznie kurwa w zrobionych włosach, wiecznie kurwa pięknie wyglądam. No nie, kurwa, wyglądam też tak jak dzisiaj. I uważam, że uważam, że nie będę zawsze tylko robiła live, czy muszę, nie mogę robić tak brwiami, bo botoks mi pierdolnie do końca, ale nie będę po prostu udawać, że codziennie, że jest zajebiście, no bo sytuacja z weekendu mm, bardzo się odbiła, mimo wszystko, mimo że ja się sobie z tym poradziłam, to odbiła się na mnie gdzieś tam psychicznie i gdzieś tam... Chodzi o to, że jak wysyłacie złą energię do ludzi, to, ci, to ta energia do was wraca. Znaczy nie, inaczej, jak kilka ludzi wysyła do was złą energię, to wy się mimo wszystko, kurwa, będziecie dobrze czuć. Mimo że wy możecie mieć, źle się będziecie czuć. Mimo że wy możecie mieć jakiś, nie wiem, super dzień. Wiecie, o co chodzi? Więc e, po prostu, po prostu nie wiem.
Więc wchodzimy na Tipply, link macie w bio. No i nie wiem, kurwa, no nie mam dzisiaj humoru. Nie mogę nawet załadować zmywarki, po prostu nic mi się nie chce. Mam jakiś spadek energetyczny, po prostu wszyscy mnie tylko denerwują, wszyscy po prostu, nie wiem, e, coś ode mnie chcą, a jak coś ode mnie chcą, to kurwa jest to jakieś dziwne i po prostu I don't know. Rozstałam się właśnie z narzeczonym po pięciu latach. Oh my god. Naprawdę się z nim rozstałaś? Ja pierdolę, o co chodzi dzisiaj? Oh my god. Pięć lat w związku. Chris. Oh my god. Oh my god. Naprawdę się rozstałaś z nim? Czajcie, pięć lat w związku? Ja kurwa byłam półtorej roku i się rozstałam i ledwo kurwa się, się podniosłam, a to dopiero pięć lat kurwa. Parasolka, dziękuję za dwa złote na tiplaczku. Czegoś nie można otworzyć parasola w dupie. Dziękuję, do widzenia. Co? Parasolka, dziękuję za dwa złote. Chris mi odnalazł mnie, oh my gosh, Chris mnie znalazł. A wiesz, że gadaliśmy o tobie ostatnio, że kiedy znajdziesz mój, moje konto nowe? No, mam taki dzień sobie, wiecie. Nimfa, dziękuję za obserwację na live'ie. Cześć Martyna. Więc wbijamy, kochani, na Tipply. Tragicznie spałam. Całą noc miałam jakieś kurwa y, dziwne koszmary. Cały czas miałam pojebane, miałam chyba z trzy pojebane sny. Ale to takie, że naprawdę, naprawdę, no nie spałam. Spałam tak źle. Poszłam w ogóle spać bardzo późno, bo się położyłam w ogóle o dwudziestej i Marta do mnie zadzwoniła o północy. No i się obudziłam po prostu już i weszłam sobie na dłuż, od dłuższej przerwy, po prostu weszłam sobie na e, Tinderki i inne i po prostu kurwa tam jest taki syf, że ja pierdolę.
Hmm. Kochani, wchodzimy na Tipply. Tipply jest. Wyglądam dzisiaj. <clears throat> Wyglądam jak gówno, nie? I tak się też czuję. Ile sobie życzysz na fiołku, na Tipply? Nie wiem, co łaska, co rzucicie, będę szczęśliwa. Cześć Doris, dzięki za serduszko drużynowe. Nie mam humoru dzisiaj. Nie wiem, ale uważam, że i tak sobie dobrze radzę, patrząc na to, jak nie miałam kiedyś humoru i jak po prostu... Cześć, Katusi. Malutka moja. Cześć. Cześć, pięknotko. Anyway, so... Zwałę masz? Nie, raczej nie. Co tam mała? Ty też się jeszcze nie wyspałaś troszeczkę, co? Też się nie wyspałaś. Przytul się do mnie, bo ja też mam dzisiaj gorszy dzień. No. Hmm. Też mam gorszy dzień dzisiaj. Chyba we dwie tak jako słabo spałyśmy, co? No. Hmm. Mhm. Chcesz karmoszkę? Karmoszkę chcesz? Kici? Hmm. Hmm. No, idź, zmykaj. Idź coś porób. Ukradnij coś. Cześć, Betty. Czuję się dzisiaj jak jakaś po prostu, nie wiem. Kicia, dziękuję bardzo za obserwację. Mm. Dzięki, Betty. Cześć, Kaczorek. No, tak to wygląda. Dzięki, Ilonka. Tak, noszę peruki. Mhm. Teraz mam na sobie jedną.
Dziękuję bardzo, Ilonka, za sześć różyczek. A w ogóle... Nie, no po prostu jestem niewyspana, no dzisiaj. Kitty. Kitty. No chodź tu, ty się do mnie tulisz tu. No chodź tu. Hmm. Hmm. Hejka.
No. No. Kochani, wchodzimy na Tipply. Olimpo oglądałam i mi się podobał. Olimpo oglądałam i był spoko. Ja też wczoraj oglądałam, fajne. Ciekawe, czy będzie drugi sezon. No nie mam dzisiaj humoru, no kurwa. Nie wiem. Nie wiem, o chuj mi chodzi. Nie, nie jestem chora, po prostu nie mam humoru, no. Wchodzimy na Tipply, poprawcie mi humor na Tipply. Dzięki, Karola.
No, hejka, hejka. Nie mam teraz przy sobie telefonu, żeby zobaczyć Edita. Sorry. Ale nie dzisiaj. Bo jest piętnasta? Kto pracuje o piętnastej? Weź. Wyrywaj. Wieśniaro. Normalni ludzie, no to sobie zapierdalajcie na etacie, jak chcecie sobie pracować. Ja nie będę pracować na etacie. Pracowałam, kurwa, przez większość swojego życia i nigdy więcej nie będę tego robić. Jak wam się, kurwa, to nie podoba, to wypierdalajcie stąd, no. Wyrywajcie po prostu tam do innych, wypierdalać tam do swoich, no. Ja pierdolę. Będę się tłumaczyła, kurwa, dwunastoletnim dzieciom na TikToku, kurwa, z fake kont. No chyba was popierdoliło. I to ostro. No, sorry. Przykro mi? Nie, nie przykro mi. Mam wyjebane w sumie. Dzięki, Zanka, za przypięcie. Co taka nie w humorze? Bo nie zrobiłam sobie dzisiaj dobrze rano, wiesz? Dlatego nie mam humoru. No. No pierdolę. Po prostu ludzie są... Wchodźcie na Tipply lepiej, a nie. Jak już macie tutaj coś robić, to wchodźcie na Tipply, wysyłajcie gifty, a nie. No, trzysta osób na live też nie w pracy, no. I oni pierdolą, że oni są normalni ludzie i tacy są po... Ja nie wiem, kurwa, czemu ludzie myślą, że w, Pol- w Polsce tylko tak jest. Że kurwa musi być ciężka praca, ciężko zarobione pieniądze, kurwa. No to sobie zapierdalaj na etacie, jak chcesz. Ja pracowałam przez siedem lat swojego życia, od trzynastego roku życia pracowałam normalnie i kurwa nie będę tego robić już nigdy więcej, mam to w dupie. Tak sobie ustawiłam życie, że sobie mogę kurwa leżeć pizdą do góry i nie muszę nic kurwa robić i sobie tak będę żyła kurwa do końca życia. I chuj komu do tego. Boże święty. Ludzie są zjebani. Kultura e, zapidołu, no to super. A, a że kultura zapierdolu, no. No to sobie niech, niech sobie w niej uczestniczą, ja nie mam zamiaru, dziękuję bardzo. Nie mam zamiaru siedzieć kurwa po dziesięć godzin w pracy i udawać, że moje życie jest normalne, żeby za, po, za, zadowolić ludzi z TikToka. No chyba was pojebało.
A skąd mam cię pamiętać? I don't know. I don't know. Ja nie pamiętam ludzi od, e, odcięłam ludzi od e, tamtego roku i nie gadam praktycznie. Mam stałe grono ludzi, z nikim innym nie gadam i chyba nawet nie chcę, bo ja niestety nie uczestniczę, ale jakoś daje mi to spokój ducha, no nie wiem. No to super, to sobie zapierdala dziesięć godzin dziennie. No ja wolę sobie ten czas spożytkować na przykład o, na pasję jakąś albo na cokolwiek innego. Nie wiem, wyjebane mam, nie będę się tłumaczyć. Ach. No jeżeli ty myślisz nad swoim życiem, e, kiedy się zestarzejesz, to ci bardzo tego współczuję, bo szczerze, e, kiedyś się bardziej tym przejmowałam, teraz mam po prostu wyjebane, bo życie idzie do przodu i z doświadczenia wiem, że prędzej czy później i tak się wszystko układa i tak wszystko gdzieś tam, więc nie, nie boję się starości. No właśnie, to wy musicie pracować i wysyłać Tipply. Dokładnie, dokładnie. A jeżeli wam się nie podoba, to proszę wziąć kredyt i wtedy mi wysłać na Tiplaku. I będziecie zadowoleni. <clears throat> Bezczelny typ. Klaudia, wzmartwię cię, jeszcze będziesz na swojej drodze spotykać bardziej bezczelnych ludzi, kochana. Więc yy, no niestety muszę cię zmartwić, bo no będziesz spotykać coraz gorszych ludzi na swojej drodze. Tak wygląda życie. Ale co uważasz, że jak będziesz miała e, pięćdziesiąt lat, to też będziesz żyła tylko z live'a? No oczywiście, że tak. Jasne, że tak myślę. Nigdy w życiu nic nie zmieniłam w swoim życiu i tylko i wyłącznie o tym myślę, że będę robić do końca życia live'y. Tak jest dokładnie. Planujesz operację? Nie, ale Kasia chyba planuje. Operację mózgu. <clears throat> No. Nie przeklinaj, bo ci konto zbanują, a chuj cię to interesuje. Dzięki, Aleksandra, za różyczkę. Tapujemy, tapujemy, wchodzimy na Tipply i robimy cel. W ogóle nie robicie celu. Transformacja ziemniaka cztery razy i skrzydła, kolorowe skrzydła. Let's go. Naprawdę trzeba się dzisiaj postarać. Postarajcie się, bardzo was proszę dzisiaj. Hejka, dziś agresywny live? No trochę tak, Paula. Nie mam humoru, no Jezu, no, czy ja muszę być... Czy ja zawsze muszę być jakaś, nie wiem, yy, po prostu szczęśliwa i w ogóle pełna życia? No wiadomo, że nie, że też mam gorsze dni. Dzisiaj jest ten gorszy dzień, no.
No więc Paula, jak chcesz, to wejdź na tiplaczka, wyślij mi coś, może mi się wtedy humor poprawi. Chociaż kurwa szczerze wątpię, bo dzisiaj miałam takie sny pojebane, że dajcie spokój. Dziękuję Wiktoria Kurzawa za obserwację. No raczej nie wydaje mi się. Głodna? Czy ty jesteś głodna, Kitsi? No. Jak ktoś mnie dłużej ogląda, to wie, że jak ja mam chujowy dzień, to mam chujowy dzień i nie robię nic pod publiczkę. A jak ci się kurwa to nie podoba, to wypierdalaj stąd. No. Poczekaj, Kici, jeszcze. Teraz tak naprawdę widać, kto mnie naprawdę lubi, a kto nie. Kto siedzi na live i tylko jak mam dobry humor, a jak mam zły, to teraz ja dopiero w tych momentach widzę, ktoś tak naprawdę mnie lubi i tak naprawdę siedzi tutaj i w ogóle. To czemu robisz live, jak jesteś nie w humorze, Lola? Bo mam do tego pełne kurwa prawo. No, bo nie zabronisz mi tego robić. Po prostu. Bo sobie stwierdziłam, że może sobie humor poprawię właśnie. Już zrobiłam dwadzieścia złotych, więc go on, go on! Im więcej, tym lepiej. Proszę. Moje paznokcie. Co ludzie w tobie widzą? Serio ego on top. No chyba właśnie to we mnie widzą, że po prostu mam po prostu wywalone na wszystko i robię swoje i nie przejmuję się opinią innych ludzi. Może to właśnie widzą, bo bardzo dużo ludzi niestety ma kompleksy. Bardzo dużo ludzi wstydzi się, nie wiem, wychodzić, robić cokolwiek, a ja robię sobie co chcę i to ich denerwuje najbardziej. Bo ja nie uważam, że ja właśnie... Ja uważam, że okej, były, niektóre dramy były za mocne u mnie na live'ach, ale uważam, że też te dramy trochę pokazały, że kurwa też jestem człowiekiem i że też mam prawo mieć zły dzień i że też nie zawsze jestem odjebana i w ogóle sexy cipka i w ogóle pussy tutti i w ogóle, tylko są też dni takie jak dzisiaj, że po prostu się źle czuję i mimo, że niby teoretycznie mam wszystko, to i tak mam zły dzień i też to pokazuję normalnie.
Wydaje mi się, że to będzie bardziej prawdziwe niż e, osoby, które siedzą z wami na live. Ja przynajmniej mówię szczerze, że chcę hajs. Że wchodzimy na Tipply, że wysyłamy gifcioczki. Ja przynajmniej wam mówię szczerze. A ostatnio byłam u jednej na live i o, bo wy jesteście tacy kochani, ja tu nie siedzę dla pieniędzy, w ogóle ja te live robię tylko i wyłącznie z pasji, nie jak te inne osoby. Mówię, no nie, kurwa, w ogóle, w ogóle. Każda osoba, która odpala live'a na TikToku, zarabia na was pieniądze. I wy macie problem z tym. To oczywiste, że ludzie robią y, ha dla hajsu live'y, ale nie, wy będziecie, o, po prostu te kurwa słodko pierdzące influencereczki, które po prostu, o, my tutaj nie siedzimy dla pieniędzy. Bitch, for real? No. <sighs> Ale osoby raczej dlatego, osoby, które mi wysyłają hajs i w ogóle wiedzą o tym i są dorosłe i robią co chcą, bo wiedzą, że tak to wygląda. A jeżeli powiedziałam prawdę i ktoś się za to obrazi, to tylko i wyłącznie potwierdza to moją teorię. Oliwia, dziękuję bardzo za obserwację, więc na spokojnie. Nie wiem, czemu mam dzisiaj taki zły dzień. Podejrzewam, że naprawdę po prostu chyba chodzi o to, że po prostu no miałam te sny takie pojebane, nie? Dzisiaj miałam, o Jezu. Dokładnie. Rybcie, dziękuję bardzo, słoneczko. Transformacja ziemniaka potrzebna. Może ci się dzisiaj przyćpać chce? Nie, prędzej bym ci zajebała gonga. I wydaje mi się, że to byłoby bardziej, bardziej satysfakcjonujące niż wciągnięcie kreski, więc shut the fuck up. Cześć Crazy Black Woman, hejka. <clears throat> Cześć Ewelinka, dziękuję bardzo. Doris, dzięki za ziemniak z lodami. Ale ja chciałam tego drugiego ziemniaka, tego transformacji ziemniaka. Cześć Kaśka. Więc link macie do Tipply w bio, zadawajcie mi tam pytania i... No i nie wiem co dalej, nie wiem już co gadać. Pozdrawiam kochana. Najlepiej, najlepiej to jak chcecie mi jakiegoś dużego hajsa wysłać, to lepiej na Tipply, bo zabierają mniejszy procent po prostu, no. A tutaj gifty zabierają dużo. Nie wiem, nie czuję się dzisiaj w ogóle. Jest cisza w domu, kurwa, jakoś... Nie wiem, coś mi się przypomniało później po tym śnie i tak jest, nie wiem.
Nie mam humoru dzisiaj. No.